Cześć, wybieram się dzisiaj na wycieczkę rowerową, a jej główną atrakcją będzie wieża widokowa w Kotowicach. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Startujemy z Oławy, z samego serca, czyli z rynku. I tym rumakiem będziemy dzisiaj pędzić. No i co, będziemy się kierować moją ulubioną trasą przez wały przeciwpowodziowe. <clears throat> Jeden filmik już jest na kanale, jak tamtędy jechałem. No a że akurat ta sama trasa prowadzi na wieżę widokową w Kotowicach, także zobaczymy ją jeszcze raz. Ostatnim razem jak jechałem tutaj, to nie było powycinane. Ładnie cień był. A teraz o, jedno, drugie wycięte. A, nic. Urosną nowe, jak posadzą, nie? I oto wjechaliśmy na wały przeciwpowodziowe. Nimi już do końca jest trasa do wieży widokowej. Cały czas wałami. Ale bardzo lubię tą trasę. I te oczka wodne, które są po trasie też. Zresztą zobaczycie sami. Pedałuję dzisiaj na moim Nordteku model Viking.
No a porada dla Was, jakby ktoś miał takie problemy jak ja. Polecam wymienić sobie gripy, czyli te rączki, na Ergon GA3. Jeśli macie problem z drętwieniem nadgarstków, tak jak ja miałem, <clears throat> to polecam je kupić. Miałem ergonomiczne wcześniej, jakieś no-name'y, które też miały wyprofilowane tutaj tak, ale było to dość twarde. Nic mi nie dawało. Postanowiłem trochę zainwestować, kupić oto te gripy i okazało się to remedium na moją bolączkę. Po 10 km jazdy już zaczynały mi drętwić nadgarstki. Drętwieć nadgarstki. No a po wymianie na te gripy przestały. To była jedyna zmiana, jaką wprowadziłem. Wcześniej próbowałem z kierownicą, trochę do tyłu, trochę do góry, siodełko wyżej, niżej. Nic nie pomagało kompletnie. Wymiana gripów i jak ręką odjął. Także jak kogoś też bolą nadgarstki, drętwieją, to może akurat to będzie też dobrym pomysłem i się sprawdzi tak jak u mnie. Także możecie sobie zajrzeć na stronę. Ja kupiłem je akurat na Allegro. Nie pamiętam, ile dałem, 120 albo 140 zł, coś koło tego. Trzeba zobaczyć aktualne ceny oczywiście. Także to jest Ergon GA3. Są jeszcze większe, z większą tą podpórką pod dłoń. No ale mi te wystarczyły, ja nie mam dużej dłoni, także jest ok.
Zobaczcie, co tu mam. Przepięknie, prawda? No, pogoda nam dopisała. Jest cieplutko, bezchmurnie. Patrzcie, ani jednej chmurki nie ma. Maksymalna temperatura dzisiaj to 32 stopnie. Także no, idealnie na rower, jak jest gdzieś cień po drodze, bo stricto w słońcu to by było dość cieplutko i można byłoby się nabawić chyba udaru, nie? Także jak jest gdzieś cień, tak tutaj kawałek, zawsze się można chwilę zatrzymać, odpocząć i po chwili ruszyć dalej. Uważajcie w taką pogodę, jak jest gorąco. 32 stopnie, w słońcu dużo więcej. Trzeba uważać, pamiętać o nawodnieniu. Także nie siedźcie w domu, bierzcie rower, hulajnogę, rolki, co tam macie. I idźcie w outdoor, na świeże powietrze. No już jesteśmy niedaleko tej wieży. Także półmetek za chwilę. Ogólnie do przejechania mamy dzisiaj około 30-35 km. Dokładnie podam na końcu filmiku, ile przejechaliśmy. W tym momencie mamy 14 600 według wskaźnika. Także powyżej 30 będzie na pewno. No to jesteśmy na szczycie. Oto widoczki.
Tam, nie wiem czy widzicie, jest Sky Tower wrocławski. Najwyższy budynek we Wrocławiu. I tam daleko, daleko Góra Ślęża przebija się. Widoczność nie jest superancka, mimo że jest bezchmurnie i świeci słońce. Dobra, czas iść na dół, zrobić kawkę, zjeść coś i jedziemy w drogę powrotną. Kilka suchych faktów o wieży widokowej w Kotowicach. Także wieża została wbudowana w 2012 roku, czyli 11 lat temu. No i wznieśli ją na wysokość 40 metrów. Także wysoko, nie wysoko, jak na tereny nizinne wieża widokowa 40-metrowa to chyba spoko opcja turystyczna. No i koszt budowy tej wieży to 1,5 miliona złotych. Także zainwestowali. A ja wypiję sobie kaweczkę i będę się udawał w drogę powrotną. Jeśli bawicie się w nagrywanie tak jak ja, to polecam Wam kupić sobie coś takiego. To jest taki uchwyt na rzep do szelki plecaka. I tu sobie podpinacie kamerę i macie na szelkach. Super sprawa, a kosztuje grosze na Chińczyku. Zachęcam Was do kliknięcia łapki w górę i zasubskrybowania kanału, żeby Was nie ominęły następne porcje przygód. Także do następnego. Cześć!